Na rynku pojawia się coraz więcej kamer sportowych. Przez lata GoPro mogło cieszyć się niezaprzeczalną pozycją lidera, jednak konkurencja zaczęła ją doganiać. Najlepszym przykładem są kamery Sony Action Cam, które dziś są realną alternatywą dla GoPro. Nie ulega wątpliwości, że mamy do czynienia z najlepszymi kamerami na rynku. W komplecie z kamerą GoPro dostajemy poza samą kamerą obudowę wodoszczelną, która zapewnia nam możliwość zanurzenia do 40 metrów. Do obudowy zostały dołożone tylne drzwiczki otwarte. Możemy je wymienić w kamerze, dzięki czemu kamera będzie lepiej nagrywała nam dźwięk. W komplecie z kamerą dostajemy również akumulator pozwalający na pracę od godziny do półtorej, w zależności od ustawień kamery, kabel USB służący do przegrywania danych do komputera, jak i ładowania akumulatora, dwie przyklejki, jedną na powierzchnię płaskie, drugą na powierzchnię wypukłe, uchwyt Freeway Pivot, dzięki któremu możemy mocować kamerę pod różnymi kątami oraz szybko złączki do mocowania kamery na przyklejkach. W przypadku kamery Sony w komplecie poza samą kamerą dostajemy obudowę wodoszczelną pozwalającą na zanurzenie do 10 metrów, akumulator pozwalający na godzinę do półtorej godziny pracy w zależności od ustawień samej kamery. Dostajemy dwie przyklejki, jedną na powierzchnię wypukłe, drugą na powierzchnię płaskie, adapter szybkozłączka i kabel USB umożliwiający przegrywanie danych do komputera i ładowanie samego akumulatora. W zależności od wersji wyposażenia w komplecie może znajdować się również bezprzewodowy pilot do zdalnej obsługi kamery. Obie kamery zasilane są wymiennymi akumulatorami. Ładuje je się przez złącze USB. W przypadku GoPro złącze w wydaniu mini USB, w przypadku kamery Sony jest to złącze micro USB. Zobaczmy, gdzie znajdują się te złącza. Dostęp do złącza znajduje się na tylnej ściance po otwarciu ogumowanej zaślepki. Znajdują się tu dwa złącza. Złącze mikro USB, o którym już wspominałem, oraz złącze mikro HDMI po to, aby wyświetlać nagrane filmy na telewizorze. Mamy tutaj również dostęp do karty. Mogą być to karty w standardzie Sony M2 albo karty w standardzie micro SD. Znajduje się tu również akumulator, którego pojemność wynosi 1240 mAh. Kamera Sony ma jeszcze złącze mikrofonowe, które zostało umieszczone na spodzie kamery. Możemy tutaj podłączyć wszystkie mikrofony na mini jacka 3,5 mm. Jak to wygląda w przypadku kamery GoPro? Złącze USB znajduje się na bocznej ściance urządzenia. Do złącza USB poprzez opcjonalny adapter można dopiąć mikrofony ze złączem mini jack, czyli 3,5 mm. Powyżej złącza USB mamy złącze mikro HDMI do telewizora.
Oraz slot na karty microSD. Na tylnej ściance kamery znajduje się slot GoPro Connection, dzięki któremu do kamery możemy podpinać opcjonalne akcesoria takie jak Battery Backpack lub LCD Touch Backpack. Sam akumulator w kamerze znajduje się od spodu. Jest bardzo łatwy sposób wyciągalny. Jego pojemność to 1160 mAh, jest porównywalna do pojemności akumulatora Sony i podobnie jak w Sony zapewnia około godziny do półtorej godziny ciągłej pracy kamery. Na standardowym wyposażeniu obu kamer znajdują się obudowy wodoszczelne. W przypadku kamery GoPro obudowa pozwala nam zanurkować na głębokość aż 40 metrów. W przypadku kamery Sony ta głębokość wynosi jedynie 10 metrów. Warto w tym miejscu wspomnieć, że kamera Sony bez obudowy wodoszczelnej jest bryzgoszczelna. Zakładanie obudowy na kamerę jest banalnie proste. W przypadku kamery GoPro wystarczy odblokować szybko złączkę, odchylić tylną ściankę, włożyć kamerę do środka, zamknąć ściankę i zabezpieczyć szybko złączką. W przypadku kamery Sony rozwiązanie jest bardzo podobne. Mamy zabezpieczenie, dzięki któremu odchylamy ściankę. Jest to ścianka przednia. Wkładamy kamerę, wsuwamy ją do obudowy, zaczepiamy i blokujemy zatrzask. Obsługa obu kamer odbywa się poprzez dedykowane trzy przyciski i wyświetlanie opcji na ekranie samej kamery. Tak, zdecydowanie łatwiejszą formą obsługi kamery czy zmiany ustawień jest skorzystanie z aplikacji, które przygotowali producenci do naszych smartfonów. Do smartfonów z systemem operacyjnym Android i iOS. Porozmawiamy trochę na temat jakości, jaką oferują nam obie kamery. Przede wszystkim są to kamery, które potrafią nagrywać obraz w rozdzielczości 4K, a więc znacznie wyższej niż powszechny format Full HD. Dodatkowo kamera Sony wykorzystuje kodek XAVCS, który w przypadku rozdzielczości 4K umożliwia zapis z przepływnością 100 megabitów na sekundę. Spójrzcie, jak wygląda krop wycięty z klatki obu kamer nagrany w rozdzielczości 4K. Jak wygląda kolorystyka obu kamer? Kamera Sony daje bardziej nasycone, ostrzejsze obrazy w porównaniu do kamery GoPro, która jest bardziej stonowana, bardziej przygaszona, z mniejszymi kontrastami. Obie kamery potrafią rejestrować dźwięk, robią to całkiem nieźle, natomiast niezależne testy bardziej chwalą dźwięk rejestrowany przez kamerę Sony. Wynika to z faktu, że kamera Sony rejestruje dźwięk stereofoniczny i posiada programową redukcję szumu wiatru.
Kamery sportowe to nie tylko filmowanie wtedy, kiedy mamy dużą ilość światła. To również filmowanie nocą. Możemy taką kamerę przypiąć do samochodu i nakręcić naszą uliczną, nocną eskapadę. Która z tych dwóch kamer wypada lepiej? Ocencie sami. Kamera Sony jest wyposażona w aktywny stabilizator obrazu. Działa on w trybie Full HD. Dzięki niemu nagrania dokonywane z ręki będą się cechowały wyjątkową płynnością. W obu kamerach w rozdzielczości Full HD mamy możliwość ustawienia nawet 120 klatek na sekundę. Przy zmniejszeniu rozdzielczości do 720p mamy już dostępną opcję 240 klatek na sekundę. To jest idealna sprawa do zabawy ze slow motion. Zobaczmy, jak to wygląda. Ogromną zaletą kamery Sony jest wbudowany odbiornik GPS. Również standardowe złącze do statywu 1/4 cala otwiera nam możliwości niedostępne dla innych kamer. Za to ogromną zaletą GoPro jest przewaga software'owa, większy wybór opcji, w tym tryb ProTune, w którym mamy możliwość ręcznego dostosowania balansu bieli czy korekty ekspozycji. W przypadku kamer GoPro mamy też większy wybór akcesoriów, nie tylko oryginalnych, ale również od firm niezależnych. Która kamera jest lepsza? Nie da się tego jednoznacznie stwierdzić. Musicie przetestować obie i samemu wyciągnąć wnioski. Zapraszamy do naszych sklepów.